Ekonomia terroryzmu polega na tym, że żeby jak najmniejszym nakładem sił i środków osiągnąć jak największy efekt. Tak więc jeżeli atakujemy Paryż, Madryt, Londyn czy Nowy Jork, taki atak przez długi czas nie schodzi z czołówek światowych agencji i telewizji. Atak w Warszawie czy w Krakowie tylko na chwilę może stać się przedmiotem rozważań przez media światowe, bo Polska nie jest pierwszoplanowym tematem do rozważania przez światowe agencje. Stąd też ekonomia terroryzmu broniła nas do pewnego momentu przed agresywnymi działaniami islamistów, przed którymi nie mogła nas ustrzec policja polityczna, jaką do tej pory było ABW. To może się zmienić latem tego roku, kiedy w Polsce odbędzie się największa chrześcijańska impreza masowa, czyli Światowe Dni Młodzieży. Ta impreza już od dawna przyciąga zainteresowanie islamskich radykałów. Dwa fakty, które są podnoszone przez analityków, a mianowicie duża niechęć islamistów do świętego Jana Pawła II, który wywodzi się z Krakowa, oraz negacja kultu miłosierdzia Bożego, który jest sprzeczny z doktryną wojującego islamu, tylko że Allah w wojującym islamie nie jest miłosierny dla innowierców, jest miłosierny tylko dla wiernych wyznawców Allaha. To wszystko sprawia, że musimy bardzo ostrożnie i w sposób bardzo przygotowany przygotowywać się do Światowych Dni Młodzieży. Nie chcę być złym prorokiem i chciałbym, żeby moje słowa nigdy się nie sprawdziły, ale zagrożenia bezpieczeństwa należy traktować poważnie, nie przesadzając, nie wszczynając paniki, nie wzbudzając niezdrowej sensacji. Najprawdopodobniej Światowe Dni Młodzieży będą przebiegać w atmosferze pokoju, miłości i zesłania Ducha Świętego na to wielkie zgromadzenie, ale jeżeli istnieje chociaż nikły promil możliwości zaatakowania tej wielkiej religijnej imprezy przez radykałów, należy się z tym liczyć i należy bardzo profesjonalnie się do tego przygotować. Wszystkie służby, począwszy od harcerstwa, a skończywszy na kontrwywiadzie, muszą być włączone w taki pierścień kontrwywiadowczy, który powinien osłaniać Światowe Dni Młodzieży i młodzież w nich uczestniczącą, tak by impreza w Krakowie kojarzyła się tylko z przeżyciami natury religijnej i duchowej. Od olimpiady w 1972 roku w Monachium istnieje swoiste sprzężenie zwrotne pomiędzy mediami i terroryzmem. Od 1972 roku terroryzm stał się zjawiskiem medialnym, stał się medialnym spektaklem.
Znakomicie z tego korzystają terroryści, którzy nagłaśniają swoje czyny właśnie przez światowe media, a światowe media pełnią w tym wszystkim rolę rezonatorów, które zastraszają nas, które sieją terror w naszych domach poprzez ekrany telewizyjne, nagłówki gazet i głośniki radiowe. Ta swoista symbioza pomiędzy terroryzmem i pogonią za sensacją mediów sprawia, że terroryzm nie tylko nie więdnie, ale wzmaga się. Kiedyś, przed epoką globalnych mediów, zdarzało się bardzo wiele czynów terrorystycznych, ale nie było rezonatorów, które nagłaśniałyby te czyny na cały świat. Dziś to się zmieniło i dziś zabójstwo jednego człowieka może steroryzować cały świat, jeżeli zostanie odpowiednio nagłośnione przez media. To także kwestia odpowiedzialności tych, którzy przekazują informacje, zarządzają mediami, relacjonują zdarzenia, żeby umieć znaleźć złoty środek pomiędzy przekazywaniem informacji, a niezdrowym żywieniem terroryzmu.